Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik dwa tysiące dwanaście i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku drugie, drugiego sezonu oczywiście kariery Olympique Marsylia, tego drugiego sezonu, który już powoli zmierza do końca. No i prawdopodobnie, tak wam teraz zdradzę na początku tego odcinka, będzie to ostatni sezon tej kariery, w, no bo ponieważ ta kariera nie ma zbyt dużych wyświetleń. Jeśli byście chcieli, żeby to się zmieniło, no to nie wiem, zacznijcie udostępniać odcinki, zacznijcie zapraszać tutaj inne osoby, bo po prostu inaczej nie ma sensu jakby tej serii dalej prowadzić, ale ten sezon oczywiście sobie do końca doprowadzimy. A żeby ten sezon do końca doprowadzić, to trzeba iść, iść dalej, a dalej na naszej drodze staje marzec. Marzec, w którym naprawdę sporo wyzwań przed nami. No i przede wszystkim to najważniejsze wyzwanie to dwumecz z Paris Saint-Germain. No i jeśli chodzi o to, jak to sobie podzielimy, no to w dzisiejszym odcinku zagramy sobie wyjazdowy mecz ze Stade Reims w lidze, następnie u siebie podejmiemy Paris Saint-Germain w Lidze Europy, no i zagramy wyjazdowy mecz z A S Monaco, więc kolejne hitowe starcie, a rewanż z P S G zostawimy sobie już na kolejny odcinek i tam to też będzie mecz z Lyonem, więc też bardzo ciężkie spotkanie, no i do tego dwa mecze reprezentacji bodajże towarzyskie, więc też naprawdę będzie się sporo różnych rzeczy działo, ale teraz już bez większego przedłużania przechodzimy sobie dalej. No jak wszyscy tutaj doskonale wiecie, to ta nasza sytuacja w lidze wygląda no dramatycznie, <laughs> już praktycznie nie mamy szans nawet na czwartą pozycję, dlatego, tak jak mówiłem, absolutnie wszystko, <laughs> absolutnie wszystko mobilizujemy na te spotkania z Paris Saint-Germain, ale to będzie niesamowicie ciężkie wyzwanie. Natomiast jeśli chcemy wygrać Ligę Europy, no to jak widać również z takim wyzwaniem musimy się zmierzyć, <laughs> chociaż nikt by, myślę, tego nie przewidywał, że to właśnie P S G będzie jedną z drużyn, które wylądują w fazie pucharowej Ligi Europy po odpadnięciu z Ligi Mistrzów. Muniain chciałby zagrać w meczu z Reims, okej, możemy mu dać tą szansę, jeśli jest dobrze przygotowany kondycyjnie, no bo, bo w tym meczu mo-, można mu po prostu dać szansę, on będzie nam potrzebny na mecz z P S G, ale myślę, że powinien spokojnie wypocząć, tak samo jak Milik i Thauvin, którzy też wyjdą w tym meczu. Także zagra sobie Ramsey, wspomagany oczywiście, no właśnie nie przez Rongiera, tylko przez Maxiego Lopeza. Rongier sobie dzisiaj odpocznie, tutaj w to miejsce oczywiście wejdzie Gueye. Zostanie Kamara w środku obrony razem z Bartrą. Na lewej obronie zagra Emerson dzisiaj, na prawej oczywiście Kentonze w bramce. Maximiano, tutaj się nic nie zmienia, więc tak to będzie wyglądało. Na ławce usiądzie sobie Noyen Perez, także Luis Enrique między innymi. Nie wiem, czy Gulam, czy tutaj ktoś inny za Gulama? Nie, Gulam zostaje, okej. Tak więc możemy sobie przejść do tego meczu. Kapitanem oczywiście zostaje Iker Muniain, skoro pojawił się już w naszej wyjściowej jedenastce. No i dobra, zobaczymy sobie jeszcze, bo też na to nie zwróciłem uwagi, które miejsce w tabeli zajmuje Reims. To jest miejsce osiemnaste, więc to nie jest jakoś bardzo wysoko. Tak więc no myślę, że można tutaj spokojnie oczekiwać od naszych podopiecznych zwycięstwa.
No ale niestety to się tak nie kończy. Kolejne rozczarowanie z naszej strony w lidze. Bartra, Bartra i Wirtz z bramkami. Wirtz zmienił Lopeza, a wcześniej Rongier zmienił Geja. No ale to jest słaby wynik, no i... No i no nie napędzamy się generalnie, delikatnie mówiąc, przed tym meczem z P S G. Ale pamiętajmy o tym, co się wydarzyło w poprzednim odcinku, który był trochę czasu temu, ale wówczas wygraliśmy z Paris Saint-Germain w lidze jeden do zera, więc pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie takiej nawet drużynie jak Paris Saint-Germain zepsuć trochę szyki, napsuć trochę krwi. No i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku to udowodnimy, no i że napsujemy im krwi również w tym dwumeczu. No, Muniain, nie zagrałeś najlepiej, to trzeba sobie jasno powiedzieć, no bo, bo przegrana, przegrana w lidze, znaczy remis w lidze z taką drużyną jak Rem jest w sumie jak przegrana, więc no to na pewno był słaby występ z jego strony, zresztą jak ze strony całej naszej drużyny, ale w szczególności ze strony defensywy, bo jednak dwie bramki stracone przeciwko no, drużynie z dołu tabeli, no to to jest na pewno powód do zmartwienia i do zastanowienia się, gdzie coś poszło nie tak i dlaczego coś poszło nie tak. Mamy raport, a właściwie informację o tym, że nie będzie już kolejnych raportów z Włoch, bo tam już wszystko jest nam wiadome. No ale dobra, przejdźmy sobie do tego meczu z P S G. Zaczynamy u siebie, ale zaczynamy niestety bez Thauvina, który zawieszony za kartki, więc w jego miejsce Luis Enrique się w tym składzie pojawi. Zostaje oczywiście Ramsey, dochodzi tutaj także Rongier. Na defensywnym pomocniku oczywiście Gay. Obrona w takim składzie bez żadnych zmian, ja bym tak to widział.
Jakiś facet o imieniu Peter zdołał przeskoczyć przez skakankę ponad dwanaście tysięcy razy w godzinę.
No i zobaczymy, co będziemy tutaj w stanie zrobić. Ake sobie usiądzie na ławce na pewno.
Naprawdę.
Jest też Florian Wirtz, który, który pokazał ostatnio, że po wchodzeniu z ławki on naprawdę jest w stanie nam dużo jakości dać.
To światowy rekord. Sprawdziliśmy. Spotify Premium na pewno by mu się spodobało. Zamiast sześciu przeskoków na godzinę w Premium można przeskakiwać do woli.
No i oby był również w stanie dać tą jakość w najbliższym spotkaniu, ale przed jeszcze tym spotkaniem oczywiście czeka nas konferencja prasowa na Stade Velodrome, na której spróbujemy sobie zmotywować naszych chłopaków do jak najlepszej gry w tym odcinku, w tej, <laughs> przepraszam, w tym meczu.
Pomijaj utwory tyle razy, ile ci się podoba. Kliknij baner, aby dowiedzieć się więcej. No dalej! Zrób to przez wzgląd na Petera.
Czy jesteśmy na to gotowi? No nie wiem, <laughs> nie będziemy spekulować na pewno przed meczem o tym. Czy, czy oczekuję, że przejdziemy? Pff, to trzeba powiedzieć, że musimy w siebie uwierzyć, bo jeśli nie będziemy w siebie wierzyć, to na pewno nie damy rady tego zrobić. No i właśnie to wszystko jest, chodzi o pewność siebie w tym wszystkim, żebyśmy mieli tą pewność siebie, żebyśmy czuli to i wiedzieli o tym, że my każdego rywala pokonać możemy, bo mam wrażenie, że nie do końca niestety tak jest, zresztą sami pewnie wiecie, że też tak nie do końca jest, ale trzeba w to wierzyć. No i trzeba to, w to uwierzyć przede wszystkim na te dziewięćdziesiąt minut, które czeka nas w tym momencie na Stade Velodrome w Marsylii, gdzie podejmiemy P S G. P S G w absolutnie gwiazdorskim składzie z Neymarem, Mbappé, Di Marią, Coutinho, Valverde czy Verrattim. No to jest niesamowicie mocna drużyna. No ale zobaczymy, może nas jakoś zlekceważą, może jakoś uda się ich zaskoczyć. No niestety nie udaje się zaskoczyć tego P S G. Przegrywamy ten pierwszy mecz dwa jeden, ale Jeśli chodzi o plusy z tego spotkania, bo takie też są, no to jesteśmy w kontakcie. Ja wiem, że to są dwie bramki aż P S G na wyjeździe, czyli to oznacza, że my musimy strzelić dwie bramki na Parc des Princes i, i wygrać co najmniej też dwa jeden, żeby doprowadzić do dogrywki. A to będzie bez wątpienia mega ciężkie, no ale warto zaznaczyć, że ta bramka właśnie Ramseya w dziewięćdziesiątej minucie pokazuje, że my walczymy do końca i że chłopaki jeszcze chcą walczyć w tym drugim meczu. Więc jeszcze tutaj wszystko będzie się rozstrzygało w tym spotkaniu rewanżowym, które zagramy sobie oczywiście w Paryżu. Więc naprawdę zapowiada to się wszystko bardzo ciekawie przed tym następnym odcinkiem, w którym to wszystko się zdecyduje. Jeszcze nie odpadliśmy, to nie jest porażka trzy zero, która byłaby nie do odrobienia. To jest cały czas wynik kontaktowy, który na pewno można jeszcze odwrócić, ale w międzyczasie czeka nas jeszcze spotkanie z Monaco. My mamy taki plus, że możemy sobie tą ligę odpuścić, bo już tak w niej nic nie wypuścimy, więc możemy tutaj wystawić rezerwowy skład. Tak też zrobimy, czyli z przodu Ake, Germain i Enrique, za ich plecami zagrają sobie Wirtz, ok, Wirtz i Lopez, dalej na lewej obronie chociażby Gulam, na środku obrony Noyen Perez i Raul Albiol, na prawej obronie Richard, jako defensywny pomocnik. No to jest dobre pytanie, zagra sobie niech będzie ten Kamara jednak, no i na bramce niech będzie Mandanda, żeby tu się czasami forma nie zepsuła naszemu Luisowi Maximiano, w razie czego reszta usiądzie sobie na ławce. Spróbujemy także ich z tej ławki zmienić, żeby nie musieli, żeby nam czasami nie weszli po prostu w tym meczu ci, którzy, którzy tego nie powinni zrobić. Okej, tak to będzie wyglądało. Kapitanem Steve Mandanda ma szansę pociągnąć swoją drużynę do wielkiego meczu na koniec swojej kariery, bo tak trzeba przyznać, że takim czymś byłoby zwycięstwo z Monaco w takim składzie, ale myślę, że nie ma się tutaj co łudzić, że takie coś jest możliwe, ale też ten mecz dla nas nie jest kompletnie ważny, naprawdę to jest mecz, który po prostu trzeba mieć z głowy tak naprawdę. No trzeba powiedzieć, że ma-, chłopaki mają swoją dumę na pewno, więc mam nadzieję, że nie pozwolą się zmiażdżyć <laughs> swojej drużynie. No czy możemy, no, no nie wiem, no, no nie możemy, no ale powiemy, że się nie poddajemy teraz, no chociaż rzeczywistość jest taka, że już nie możemy. Nie wiem, czy w ogóle matematycznie jeszcze możemy do tej Ligi Mistrzów skoczyć. No skoro nas się o to pytają, to chyba matematycznie jeszcze te dziesięć punktów jest do odrobienia. No ale my wiemy, że to jest nie do zrobienia i trzeba wszystko postawić na tą Ligę Europy, w której jeszcze do zrobienia za to mamy naprawdę wiele. No ale zobaczymy, jak potoczy się ten mecz z Monaco w naszym kompletnie rezerwowym składzie. Może chłopaki będą chcieli się z-, zmotywować i pokazać, że potrafią. No nie wyszło to najgorzej, przegrywamy co prawda, ale przegrywamy tylko jeden do zera, więc to, to nie jest najgorszy wynik, biorąc pod uwagę to, jakim składem graliśmy. Zmienił Gay Kamarę i Towen Luisa Enrique w tym spotkaniu, tak to wyglądało. No P S G chyba zagrało składem optymalnym, no bo widzimy, że ograli Olympique Lyon trzy do jednego, a to oznacza, no że raczej ich nie zlekceważyli, tak mi się przynajmniej wydaje.
A to z kolei oznacza, że mogą być trochę zmęczeni w tym naszym rewanżowym meczu. My z kolei będziemy w pełni, w pełni naszej kondycji, jeśli chodzi o ten nasz podstawowy skład, więc naprawdę, naprawdę, naprawdę myślę, że tutaj jest sporo jeszcze do zrobienia i że ten rewanż wcale nie jest jeszcze rozstrzygnięty. Mondonda mówi nam, że nie wygląda to najlepiej w szatni. No ale ja o tym wiem, ale <laughs> podziękuję mi za to, że to mówi. No ale to nic dziwnego, że to nie wygląda najlepiej w szatni, no bo nasze wyniki w tym sezonie są po prostu fatalne. No my się spisujemy tak generalnie gorzej niż w poprzednim sezonie, więc to nie może nikogo cieszyć. Jeszcze powołania na koniec tego odcinka, więc Drągowski na pewno dostaje powołanie, bo się zupgrade'ował i, i wskakuje tutaj dopiero tego, do tego składu ob-, obok Fabiańskiego i obok Szczęsnego. Dalej na pewno wskakuje Walukiewicz miejsce Pazdana, bo Pazdan już też ewidentnie już od-, odjeżdża mu ten, ten pierwszy skład, ta, ten overall, który pozwoliłby mu grać gdzieś w reprezentacji. Można natomiast dać chociażby takiego Modera, który ma już siedemdziesiąt trzy oceny ogólnej, albo jakiegoś Żurkowskiego czy Bielika. To są ciekawe propozycje. Widzimy, że Błaszczykowski już też odpada powoli, więc w jego miejsce chciałbym kogoś tutaj do tego składu dołączyć. No i może spróbowalibyśmy z jakimś skrzydłowym. Kto tu jest? Płacheta jest ze skrzydłowych. Jest Reca. Jest Frankowski także, którego można by tutaj użyć. No i tak zrobimy, co? Że może powołamy tutaj tego Frankowskiego, ale nie za Kubę, tylko za Kądziora, bo Kądzior z tego co kojarzę nie spisywał się jakoś genialnie, więc w to miejsce powołany zostanie Frankowski i taką zmianę tutaj zrobimy. A poza tym ten skład zostanie taki jak jest, bo tutaj nie ma innych rzeczy do zmiany, więc taki, taką reprezentację sobie powołamy. No i z taką reprezentacją zagramy sobie mecz w najbliższym odcinku. Tak samo jak w najbliższym odcinku zadecyduje się o tym, zadecydują się losy tego, co my będziemy robić, <laughs> że tak powiem, dalej w tej karierze. Czy jeszcze będzie tutaj o co walczyć, czy już tylko będzie kwestia dogrania tego sezonu. To wszystko zadecyduje się w tym rewanżu z Paris Saint-Germain, który, tak jak mówiłem, zapowiada się o tyle ciekawie, że my jeszcze swoich szans nie przepaliliśmy po tym pierwszym meczu, jeszcze ich kompletnie nie zbechtaliśmy. A P S G musiało grać w środku tygodnia z, Lo-, z Lyonem i ten mecz z Lyonem wygrali przekonująco, co prawdopodobnie oznacza, że postawili oni tam na swoje najmocniejsze konie. A to z kolei może oznaczać, no, że my w tym spotkaniu będziemy na w pewnym sensie przywilej-, przy-, uprzywilejowanej pozycji. No i taka wygrana dwa jeden wcale nie musi być tutaj czymś dla nas nieosiągalnym. Potem, po tym meczu z P S G przyjdzie czas na spo-, domowe spotkanie z Lyonem, więc także ciężki mecz. No i następnie dwa sparingi reprezentacyjne ze Szwajcarią i Indiami. To jest to, co czeka nas w następnym odcinku, który oczywiście w piątek i na niego już bardzo, bardzo serdecznie z tego miejsca wszystkich z Was zapraszam. A na dzisiaj to by było tyle. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam do łapkowania tego odcinka, do subskrybowania kanału, do zaznaczenia dzwoneczka. No i, no i co? No, mam nadzieję, że pomożecie się temu kanałowi dalej rozrastać i do zobaczenia już jutro w karierze oczywiście G K S-em Katowice. No i cześć!